Witam w kolejnym odcinku programu quiz kropka p l. Tak więc po tej, po tak długiej przerwie wracamy na YouTube'a. Ale najpierw chcielibyśmy wam, ja i dzisiejszy uczestnik, życzyć zdrowych, wesołych świąt, smacznego jajka i ogólnie nale-, najlepsze życzenia na świecie, czyli nawzajem.
No, czyli jak zawsze wszystkiego najlepszego i tyle. No.
Z, z, po, może byś się trochę pogłośnił, okej? Coś chyba ciebie kiepsko słychać teraz.
Eee, teraz?
Yy, trochę niewyraźnie.
Eee, to ja ci nic chyba nie poradzę, chociaż...
No dobra, trudno.
No, no nic nie, nic nie zrobię więcej.
Coś się stało z jakością dźwięku u Spidera, no ale dobra. Tak, bo dzisiaj ze mną SpiderJR, jak mówiłem, wracamy na YouTube'a. dziesięć pytań, jedna podpowiedź. Ruszajmy więc. Ale najpierw niech Spider coś o-, jeszcze o sobie opowie, pomęczymy go.
No. Eee, no co mam powiedzieć? Eee, jestem na YouTubie od jakiegoś... No, za parę miesięcy będzie rok. Eee, mam skończone sobie w tej chwili ten Clave'a i Max Payne'a, a robię tak i jeszcze Fable'a. Poza tym to możecie mnie znać na przykład z nagrywania z takimi osobami jak Shio, Jaskier, Harem, to akurat mniej, ale też bywa. No i, i Satan. I Luke Pike też się czasem pojawia, ale rzadziej.
Lubkę, tak. No dobrze, więc ruszajmy. Jak...
Tak jest.
Tak, tak, tak. Ło, jak dawno ja tego nie mówiłem. Pytanie pierwsze. Jaka jest najbardziej znana postać stworzona przez Edgara Rice Burroughsa? Kojarzysz?
Ni cholerę.
Takiego pana? Tak. Edgara Rice Burroughsa. Godzilla, Tarzan, Kapitan Nemo, Indiana Jones.
Hmm, jak no pomyślę. Jak już mówię, nie mam kompletnego pojęcia, ale coś mi się nie wydaje, żeby to była Godzilla, chociaż kto wie. Ehm, dobra, wiem, że to będzie złe, ale nie będę myślał, bo i tak nic nie myślę, chciałem na odpowiedź ostatnią.
Indiana Jones?
Tak.
I to jest odpowiedź błędna.
Tak myślałem.
Yy, no to teraz taka, nie wiem, coś edukacyjnego może. No to zacznijmy więc. Edgar Rice Burroughs urodził się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku w Chicago. Zasłynął jako twórca wielu serii książek, dość znanych w tamtych czasach, teraz niestety trochę się odsunęły W cień, ale ostatnia produkcja kinowa John Carter była właśnie na podstawie jego książki Księżniczka Marsa. A mimo wszystko jeszcze bardziej znaną postacią, która wyszła spod jego pióra niż John Carter, jest Tarzan.
Aha. Fajnie.
Tak. Burroughs stworzył Tarzana. Jak nazywa się główna bohaterka filmu Przeminęło z wiatrem? Jakieś pomysły?
Eee, odpowiedź podaj, bo nie mam pomysłu.
Scarlett O'Hara, Jane Clayton, Yuzu Kurosaki, Wendy Johnson.
Coś mi się kojarzy, że odpowiedź pierwsza, ale mogę się mylić jak zawsze, bo ja specjalnie w tych kwestiach to się nie znam, ale stawiam na pierwszą.
Czyli Scarlett O'Hara?
Tak.
Dobrze. Pierwszy punkt.
Uuu, święto.
Czytasz jakąś mangę?
A, nie bardzo.
Kto jest autorem mangi Bleach?
Oh my god.
Eiichiro Oda, Kubo Tite, Takeshi Shudo, Hiromu Arakawa.
Nic mi to nie mówi.
Dobrze, no to może ci te nazwiska wyślę, może jak na nie popatrzysz, cokolwiek ciebie olśni.
No, no to napisz. To mi się nie wydaje, no ale...
To... łap.
Eee. No jak już mówiłem, ja się na mandze kompletnie nie znam, także znowu losowanko, to niech będzie C.
Pamiętaj, że masz podpowiedź. Słucham?
Niech będzie C.
Takeshi Shudo, tak?
Tak.
Autorem mangi Bleach jest Kubo Tite.
Aha. To nic specjalnego, bo jak już mówiłem, ja się na tym nie znam kompletnie, także...
Ile jest Pokemonów w regionie Kanto?
O Boże, znowu nie. No, to dalej.
sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt jeden, sto czterdzieści trzy, sto sześćdziesiąt dwa.
Um, no cóż, podpowiedź proszę.
Yy, dobrze więc. Podpowiedź jest taka. W tym regionie jest sto pięćdziesiąt Pokemonów naturalnych, ale do tego dochodzi, dochodzi albo dochodzą, albo właściwie co odjęte. Od razu mówię sto pięćdziesiąt, czyli że odpada odpowiedź C, ale niektóre Pokemony zostały stworzone przez ludzi. sto pięćdziesiąt jest naturalnych.
A jaka była ostatnia odpowiedź?
sto sześćdziesiąt dwa. Czyli że
No to, no to stawiam na to właśnie, do sześćdziesiąt dwa.
yy, tylko jeden Pokemon został stworzony przez ludzi, Mewtwo.
Oj.
Czyli że sto pięćdziesiąt jeden. sto pięćdziesiąt naturalnych i jeden stworzony przez ludzi.
Okej.
Kim jest Rafał Kosik?
Okej.
Kim on jest? Lekarzem, socjologiem, pisarzem, generałem.
Okay. Podejrzewam, że jeśli by chodziło o pierwszą lub drugą odpowiedź, to nie byłby on tak znany, żeby się pojawić w jakimkolwiek quizie. E, także czy generałem, no i ja się trochę historią interesuję, a nie przypominam sobie nikogo o takim nazwisku. No to chciałem na pisarza.
Zaznaczyć?
Tak.
I to jest odpowiedź prawidłowa.
No.
A teraz przejdźmy do rozwiązania wyników konkursu. Był konkurs ogłoszony na pytanie, które wejdzie do quizu. I ten konkurs wygrał użytkownik, którego niku nie potrafię wypowiedzieć, dlatego go przeliteruję. K A P A K K G. I to jest... I w quizie się pojawi jego pytanie lekko zmodyfikowane.
Okej.
Za kogo wyszła Dobrawa? Za Mieszka pierwszego, za Bolesława Chrobrego, za Mieszka drugiego, za Bolesława Krzywoustego.
No, to jest akurat pytanie, na którym się mogę troszkę więcej rozgadać, żeby odcinek nie był za krótki. Otóż Dobrawa była księżną, księżniczką właściwie czeską i z rąk właśnie Czech Polska przyjęła chrzest, a chrzestem przyjął Mieszko Pierwszy.
Zaznaczyć?
Tak.
To jest odpowiedź prawidłowa.
Chociaż jedno <laughs> wiedziałem.
Pytanie siódme. Ile zwrotek ma pieśń Ogrodzie Oliwny?
Hmm. No to słucham e, propozycji.
pięć, dziesięć, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt dwa.
Wow. E, no cóż, podejrzewam, że odpowiedź druga, żeby nie było za dużo, chociaż mogę się też mylić w sumie.
Mam zaznaczyć?
Chociaż czekaj, bo tak albo A, albo B, tak mam takie zastanawiam nad tym, e, ale, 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 hmm. Nie, myślę, że jednak będzie pięć. Chociaż pewnie się pomylę jak zawsze, ale co tam.
Mam zaznaczyć w końcu?
Tak, A, pięć.
Pieśń Ogrodzie Oliwny ma w oryginalnej wersji zwrotek trzydzieści dziewięć, chociaż to z czasem zostało skrócone, że nawet teraz się śpiewa maksymalnie trzy. Ale w oryginale tych zwrotek było aż trzydzieści dziewięć.
O Jezusicku.
Takie odśpiewanie ich mogło zajmować nawet godzinę.
Okej.
I teraz będzie pyta- pytanie, które nie powinno być dla ciebie raczej trudne, aczkolwiek jest dość interesujące. Który, który polski let's player często używa zwrotu anyways?
To słucham. No C T S G wiadomo.
J J Joker, Wirgiliusz, C T S G osiemdziesiąt siedem, LukePie.
C T S G, no lub na pewno, nie C T S G na pewno.
Zaznaczyć?
Tak.
Dobrze. Kto w filmie Pasja Mela Gibsona wcielił się w rolę Jezusa? James Caviezel, Christo Iwkow, nie wiem, Dziwkow, nie, jak to przeczytać, Francesco De Vito i Tony Bertorelli.
Mógłbyś mi wysłać te nazwiska, bo ja osobiście tej, tego filmu nie oglądałem, ale może mi coś podpowiedzą te nazwiska. Um, <laughs> um, jak już mówię, nie mam zielonego pojęcia, dlatego znowu będę strzelał. Już nie pierwszy raz, pewnie nie ostatni, chociaż no, nieważne. Tak się jak strzelam na Tony Bertorelli.
Prawidłowa odpowiedź jest to odpowiedź A. James Caviezel.
No to mnie nie dziwi, bo jak już mówiłem, nie oglądałem filmu, także się nie orientuję też. Chociaż myślę, że powinienem, ale dobra, nieważne. Kontynuuj.
Który z tych filmów dostał Oscara w kategorii najlepszy film w roku dwutysięcznym? Gladiator, American Beauty, Zielona Mila, Szósty Zmysł.
Jaki ostatni tytuł jeszcze raz?
Gladiator, American Beauty, Zielona Mila, Szósty Zmysł.
Um, tytuły mi mówią coś trzy cztery, ale mimo wszystko stawiam na y, odpowiedź ostatnią.
Yy, szósty Zmysł?
Tak.
I teraz ci coś powiem. Nawet się zastanawiałem, czy zaznaczysz Gladiatora, czy nie. Tylko że Gladiator został nakręcony w roku dwutysięcznym, więc na początku roku dwutysięcznego Oscara dostać nie mógł.
No.
To było takie dość podchwytliwe.
No, też się właśnie zastanawiałem nad Gladiatorem, ale...
Bo Gladiator rzeczywiście, ale dopiero w dwa tysiące pierwszym roku dostał, gdyż kiedy rozdawali te Oscary...
No.
No dobrze, no i teraz zaznaczyłeś odpowiedź Szósty Zmysł, tak?
Mhm.
Prawidłowa odpowiedź to American Beauty.
Oj.
Tak.
Bywa.
No tak, więc tutaj zero punktów. American Beauty to jest taki dramat, komedia.
A fa- fabuła jest o tym, że czterdziestodwuletni Lester Ber- Burnham przeżywa kryzys wieku średniego. Dobry samochód, piękny dom i urządzony z klasą ogród przestają go cieszyć. Nie potrafi już porozumieć się z, ze swoją żoną, dla której osiągnięcie zawodowego sukcesu jest najważniejsze. Nastoletnia córka przeżywająca młodzieńcze frustracje stroni od jego towarzystwa. Tak więc dość ma teraz niefajnie.
No, trochę.
No więc dobrze, podliczmy punkty. Jeden, dwa, trzy, cztery.
Okej.
Cztery punkty na dziesięć.
A biorąc pod uwagę na to, jakie mi się pytania trafiły, to chyba nie jest aż tak tragicznie.
No to znaczy, teraz możemy przejrzeć. I to był odcinek quizu dziewiąty, więc jeszcze jeden odcinek i kończymy, więc od razu mówię. dziewięć na dziesięć mieli Archon i Weskin. osiem i osiem to Lukpa i Saka. siedem i pół Shio, sześć Husiek, pięć Jaskier, cztery ty i dwa Nef, czyli jesteś przedostatni.
<laughs> Nie ma tragedii, znaczy jest, ale nieważne.
Eee, nie jest aż tak źle. cztery punkty, no to <laughs> zawsze coś.
No.
To i tak jest czterdzieści procent.
<laughs> No, jakby nie patrzeć.
Nie ma co narzekać.
No, fakt.
No to jakie były teraz o twoje odczucia? Dobrze się bawiłeś, czy mimo wszystko spodziewałeś się czegoś lepszego? Mów szczerze.
To znaczy, yy, dojechałeś mnie nieco niezbyt pasującymi pytaniami, ale poza tym było okej.
Szczerze. No więc... No cóż, to by było na tyle. Ja przepraszam, że tak długo nie było odcinków oraz... Miał być teraz odcinek z Karo, ale niestety coś ona mi sobie zniknęła, nie pisałem do niej później, jakoś nie odpisywała, coś straciłem z nią kontakt, niestety jakoś nie mogliśmy się dobrać. Jak ja wchodziłem, to ona wychodziła niemalże. Mijaliśmy się cały czas na, na Skype, nie mogłem z nią się porozumieć, a Spider był jej w planach jeszcze przed nią. Jak, jak to zabrzmiało, matko.
No, w sumie tak. Mhm.
No dobrze, więc y, odcinek do, nam wyszedł dosyć krótki, ale ja nie narzekam, bo to tylko jest dla mnie mniej pracy.
No, w sumie nie jest aż tak krótki, znowu z tego co widzę na rozmowy, to jest jakieś piętnaście minut będzie pewnie.
Tak, a nam, a nam Tak, tak, z piętnaście minut. Na liczniku mam teraz siedemnaście sekund, osiemnaście. No więc to by było na tyle. Gratuluję zwycięzcy, czyli... E, jaki on, naprawdę to jest ciężki nick do wymówienia, więc znowu go przeliteruję. K A P A K K G, który będzie mógł ze mną nagrać jakiś film na dowolny z moich trzech kanałów. Tak więc tej, czyli ja, Let's Play with Tej oraz quiz kropka p l. Będzie mógł nagrać ze mną jeden film. No więc gratuluję. Kiedy ten odcinek zostanie puszczony, to zaraz się z nim skontaktuję. Tak więc on jeszcze o tym nie wie. Może nawet poczekam, czy obejrzy odcinek. Hm, nawet nie wiem jeszcze, jak mu o tym powiedzieć. Spider, doradź mi. Napisać mu od razu wiadomość, czy na przykład poczekać do jutra, żeby to obejrzał?
Nie wiem, można napisać.
Nie. No to ja się namyślę. No więc to by było na tyle.
No to się namyśl.
Cóż, quiz wraca na antenę. Jak mi się uda, to już za tydzień. Ostatni odcinek quizu kropka p l, panie, panie i panowie, pięknie. Kończymy. Wreszcie się udało, wszystkie dziesięć odcinków. Będzie wyzerowanie listy. I zaczynamy drugi sezon już za jakiś czas. Tak.
No.
No to ja wszystkim teraz gratuluję. Odcinek wrzucę chyba dopiero po świętach, bo mi się naprawdę nie chce pracować. Dzisiaj jest pierwszy dzień świąt, godzina trzynasta zero jeden. Naprawdę mi się odcinka nie chce wrzucać. Teraz później będę narzekał, że mi się i tak długo przesyła. Chociaż może poczekam, aż wreszcie będę miał ten dwa ra-, dwadzieścia razy szybszy internet niż aktualnie. No nie wiem, zobaczymy. Ale wrzucę go już niebawem. Straciłem pięciu widzów przez to, że nie wrzucałem odcinków, więc...
<laughs>
Ale tak. No to cóż. I teraz pytanie, kto wystąpi w ostatnim odcinku quizu kropka p l? Ale na to pytanie odpowiedź poznacie już wkrótce, w kolejnym odcinku. To by było na tyle. Cześć!
Na razie.